Za nami dwa posiedzenia tego zespołu i chciałbym pana na koniec naszej rozmowy zapytać, co dalej, ale też poprosić o opinię, czy widzi pan przestrzeń do kompromisu, no bo celem tego zespołu ma być osiągnięcie jakiegoś kompromisu między tymi dwoma różnymi wizjami rynku aptecznego w Polsce. Czy widzi pan takie przestrzenie do takiego kompromisu i jak będą wyglądały dalsze prace tego zespołu?
Po mm, ostatnich dwóch posiedzeniach nie wiem, czy udało nam się cokolwiek, cokolwiek wypracować. Było dużo wypowiedzi, był dosyć spory chaos. Trudno będzie wypracować kompromis, kiedy nie zgadzamy się, obydwie strony nie zgadzają się z faktami, które prezentują. To znaczy, że któreś fakty są fałszywe, są zaburzone. Nie wiem też, co sami posłowie o tym sądzą. Wydaje mi się, że jest to dla nich naprawdę trudny rynek i trudny temat i są oni tymi informacjami dosyć przytłoczeni. Żeby mieć porządny obraz sytuacji, musieliby się naprawdę w sprawy tego zespołu zagłębić. Nie ma tam też tych wszystkich posłów, którzy stanowią ten, ten zespół. I naprawdę nie potrafię powiedzieć, nie potrafię przewidzieć, co się stanie na kolejnych zespołach. Kolejne zebranie ma odbyć się w węższym gronie, abyśmy już mogli zaprezentować konkretne rozwiązania i abyśmy się dogadali. Z tym, że trudno będzie się nam dogadać, kiedy mamy zupełnie inne spojrzenie na rozwój, na sytuację na rynku.